Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery Milion Simoleonów Challenge. E, no i dzisiaj zaczniemy od tutaj e, ogarnięcia to, co nam zostało po wizycie u Kim Lewisów. E, wydasz sobie książki, rozmnożysz żabę. E, to wyrzu-, wyrzucisz, e, poleziesz spać. E, ja sobie kliknę tutaj. Mm. Sprzedam. O, dziesięć tysięcy, no właśnie, mówiłam, że komputer drogi. E, nasz jest chyba ten tańszy od tego, ale to nie ma znaczenia, no bo tamten jakby ma klawiaturę takiego koloru, co mi średnio pasowała do pokoju, więc... I teraz tak, obudzisz się, zbierzesz cały plon, podlejesz teren, yy, sprzedasz wszystko, tutaj chyba błyszczy, ewoluuj. Yy, możesz rozmnożyć żabę. Yy. I, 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 i zjesz coś, bo trochę ci się jeść chce, nawet trochę bardzo. To już skończyłaś, więc możesz to wyrzucić. To możesz wziąć porcję. Wydaj książkę, tak, to jak najbardziej możesz zrobić. Bez problemu. Mhm. I już dostajesz cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt, to nieźle. I za, chyba za następnym tantiemem już zrobisz e, tą część aspiracji, aczkolwiek nadal nie mamy ani jednego bestselleru, chyba. No właśnie, więc e, niewiele nam to da, oprócz paru punktów. E, mhm. E, szukaj żab. Zbierz cały plon. E, nie, nie możesz przejść, sorry, ale nie. I dzisiaj napiszesz książkę z rana. Eee, z rana, no <laughs> rano, rano, ale jest dwunasta po, po, po południu. Eee, no. Sensacja, tego jeszcze chyba nie pisałaś. No. Dobra.
No, teraz yy, plaga, nie, nie było. Jest nawet tak, yy, dzięki temu, że jest lato, yy, no to jest yy, ciągle yy, ciepło, więc ona nosi sobie na zmianę albo codzienne, albo te od gorącej pogody, więc wykorzystujemy więcej strojów niż normalnie. No. Yy, myślę sobie, że jak napiszesz tą książkę, możesz poćwiczyć, ale normalne ćwiczenie, jakiś tam bieg wytrzymałościowy. Zwykłe ci ćwiczenia będą ok. Aczkolwiek nie, jednak nie będą ok. Najpierw skorzystasz? Nie, może się... Nie, no dobra, trochę się umyj, no bo trudno, żebyś taka śmierdząca jeszcze bardziej się dośmierdziała. E, jeśli jest taki wyraz. No. Mm. Myślę, że dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek, bo za jakieś a dziewięć minut będę miała <laughs> zajęcia, więc e, no. Ale będę miała francuski dodatkowy, bo już normalnie jest po lekcjach, e, tylko po prostu ja mam jakby dodatkowe zajęcia. Zobaczymy, czy się jakiś sześciopak zrobił, bo jak tak, to już lepiej, żebyś nie ćwiczyła. Nie, chyba nie masz sześciopaka jeszcze. Po prostu. No, bo ostatnio zauważyłam, że na moim save'ie, na którym sobie po prostu maksuję umiejętności i tak dalej, mówiłam wam o nim jakoś parę odcinków temu, e, że po prostu moja simka e, ćwiczyła, nie? Żeby osiągnąć tam e, duży poziom umiejętności e, sprawności fizycznej. I zauważyłam po prostu, że ona wzięła e, i po prostu teraz ma taki sześciopak i nie mówię, że to źle, ale nie wiem, jakoś to, albo inaczej. Jakoś dziwnie tak wygląda, jak ona tak ma, w sensie e, może to jest kwestia, że przyzwyczaiłam się, że raczej żadnego sześciopaka nie miała, ale nie wiem, jakoś tak mi nie pasuje za bardzo. Więc nie, a nie bardzo wiem, jak się jakby, jakby zrzucić sześciopak, jeśli w ogóle można tak to określić. E, więc e, no będę miała problem, ale to sobie potem zobaczymy. E, tu masz. Wyrzuć to. E, I teraz myślę, że możesz jeszcze jedną książkę napisać, tak dla odmiany. E, napisz książkę z gatunku e, i może być fantastyka naukowa, bo to dopiero jedną napisałaś. Apokalipsa była jutro. Może być. O, już mamy jeden bestseller. Jest dobrze. Nawet nie, za-, nie zaobserwowałam, która to była książka, ale nieważne. Chodzi o to, że jest bestseller.
No. I myślę sobie tak. I napisz tą książkę i pójdziesz spać. Albo nie, napiszesz tą książkę i ją najpierw wydasz, a potem pójdziesz spać, bo rano może już... Zobaczymy, ale rano może już za nią dostaniemy tantiemę, bo coś się dos... Co? Co? W ogóle jak się zaplątałam. E, codziennie się dostaje tantiemy, więc e, jak tam przed chyba szóstą czy piątą e, wrzucisz to do skrzynki, w sensie sprzedaż wydawcy, to raczej powinno się już za to dostać. O ile ci się oczywiście nie zepsuje komputer i to nam zepsuje wszystkie plany. Mm. E, no ale weź pi, nie programu, tylko wróć do pisania. No. A, fajnie. To teraz może masz jakieś tam większe szanse na e, ćwicz umiejętności literackie. Po co? Nie, sorry, ale myślałam, że to chodzi o jakąś książkę. E, e, pisz krótkie odpowiadanie, nie będziemy mogli i będziesz mogła odczuwać szczęście jak najbardziej. E, a póki co idź spać. O, i jesteś czterogwiazdkową gwiazdą. No to nieźle. Spoko. E, I co tu możesz mieć? E, aha, a to co było? E, jeden uśmiech i, i cześć. E, że może bez trudu, to może się nawet przydać, a to? Nie, to bez sensu, nam niepotrzebne, a to? A, kiedy sprzeda, czego stworzenie wymagało, mm, to może się rzeczywiście przydać. Dlatego <laughs> musiałabym wszystko kupić po kolei. A, a to co? E, to. E, no wiecie co? E, chyba sobie kupię to. Tak o. Bo to się przyda, że będziemy więcej dostawać za nasze rzeczy, które zrobimy sami, więc no. No i jak się rano obudzisz, możesz zacząć od zebrania plonu, od chwaszczenia, taki poranek na powietrzu czy coś tam. E, sprzedaj to, to możesz ewoluować i chyba nie trzeba niczego podlewać. E, potem możesz zrobić... Co ty idziesz taka zadowolona z siebie?
Jezus, jak ona idzie! Jak taka, jak, jakaś, nie wiem, typowo... Ale zobaczcie, jak przyspieszam nawet, to ona przecież idzie tak powoli. Jak idzie taka, to, to, nie wiem, to, to, to jest chyba w Simsach taki gwiazdorski krok, że tak, o, jestem taka świetna i w ogóle e, to musisz wyczyścić delikatnie. No to o co chodzi w ogóle? E, no. Dawaj. Pani Silver, codziennie czytam wszystko na pani temat. Jest pani dla mnie wzorem do naśladowania. O Jezus! Pani Silver! No teraz to jest jakaś sławna i w ogóle. Witaj. A wiesz, no dobra, możesz nagrać filmik w sumie. Smutny vlog, jesteś smutna, może być smutny vlog. O, i mamy aspirację, znaczy, no ten taki. O, jeszcze tylko jeden bestseller. To myślę, że w następnym odcinku już się nam uda. Tak myślę, bo w tym odcinku nie zdążymy już nic napisać. Już to wiem teraz, w tym momencie, bo mi zostało cztery minuty do zajęć. A jeszcze muszę grę wyłączyć i włączyć Skype'a, więc... No. Ale chyba serio schudła. Albo tak mi się tylko wydaje. Smutny vlog. Tak może być i smutny vlog. E, I weź e, obejrzyj i weź wyślij. To sprzedaj. No i dzisiejszy... Albo i nie, chwilę. Jeszcze odbierzemy pocztę, no dobra, nie będzie. Dobrze, wiem, że to nagranie jest świetne. Oczywiście, że świetne, bo jestem gwiazdą czterogwiazdkową, czy coś tam, więc <laughs> na pewno jest świetne. W końcu ja to zrobiłam. <laughs> Nie, no dobra, nieważne. E, celebrycji skupienia. Mm, może się to kiedyś przydać. E, póki co nie bardzo, ale kiedyś może. No, więc dzisiejszy odcinek kończymy z sumą już tuż prawie przed dwieście tysięcy, więc jest super. I tak jak mówiłam chyba w zeszłym odcinku, no kiedyś powiedziałam w jakimś odcinku, jak będziemy mieć dwieście pięćdziesiąt tysięcy, możemy wziąć ślub. E, tak sobie wymyśliłam taką zasadę na bieżąco i to dlatego, że po prostu ona ciągle czuje się samotna i mnie to strasznie wkurza. <laughs> Chociaż z drugiej strony już prawie ma dziesięć tysięcy, więc może jeszcze się nad tym zastanowię. No, a na dzisiaj to na tyle. Tak więc jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, no i możecie też zostawić subskrypcję. Coś się zaplątałam. A no, oczywiście w opisie jest link do kanału Kacpra i Michała, a na dzisiaj to na tyle. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!